Dobra, mam, przepraszam.
No, już miałem, ale proszę.
Czy miałeś już? Obiecałem, że ty zaczynasz, dawaj.
Cały materiał był na aparacie.
O nie.
I słuchajcie.
O, nie połączyłem wątków.
Ja też nie.
Ale nie musi być tak samo.
<laughs>
<laughs> Dobry jesteś. Pierwsza moja myśl była taka, że kurczę, no ja tego nie nagrałem tak, żeby pokazać jakby realnie to, co tam się wydarzyło, nie?
Mhm.
Czy nagrywać w szatni, jak są wszyscy bez gaci? Jak nagrywać?
Nagrywać.
Ale masz clickbait teraz, ja cię
No.
No, no.
kręcę. To, że tam się tańczy, no to wszyscy wiedzą, ale jak to ugryźć inaczej, żeby pokazać tą energię, nie?
Zdrowo powiedzieć, nie? Ale trudno się tego nauczyć.
No tak.
Nie pytaj, przepraszaj.
Ale wchodzimy w deep talka. Że kiedyś cię na tym świecie nie będzie, wiesz, o co chodzi? A nasze filmy zostaną.
Jeśli chcemy się szybko rozwinąć i porządnie, to dobrze jest się otaczać po prostu ludźmi, którzy są dużo lepsi od ciebie.
Żeby po tej ostatniej poprawce stwierdzić, a jednak wróćmy do
Kurczę.
Ta pierwsza wersja była
tej pierwszej. Była spoko.
Tak, tak, tak.
dobra.
Myślałem, że więcej powiem o tym, co mnie wkurza.
Ja też tak właśnie
No właśnie tak.
Poczekaj.
myślałem.
A czyli to już drugi odcinek zaczynamy?
Tak, no. Tak,
To już tak, tak.
Dobra.
tak, tak.
Cut.
Klaps.
Dziękuję.